Zadanie dziewiętnaste za jeden punkt z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące trzynaście. Siatka ostrosłupa składa się z kwadratu i trójkątów równobocznych zbudowanych na bokach tego kwadratu. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, lub F, jeśli zdanie jest fałszywe. Pierwsze zdanie. Wszystkie krawędzie tego ostrosłupa mają taką samą długość. W zadaniu mamy informację, że podstawą jest kwadrat, więc wszystkie boki mają taką samą długość A, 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 A. Ale wiemy, że na bokach tego kwadratu zbudowano trójkąty równoboczne. A więc skoro to jest bok trójkąta równobocznego jest równy A, to ten bok i ten bok będą miały taką samą długość A i A. I tak samo będzie z pozostałymi trójkątami. Więc wszystkie krawędzie tego ostrosłupa mają taką samą długość. Zaznaczamy prawdę. Drugie zdanie. Wysokość tego ostrosłupa jest mniejsza niż wysokość jego ściany bocznej. Spróbujmy narysować ten ostrosłup w przestrzeni. Na niebiesko zaznaczyłem wysokość ostrosłupa. Wysokość ściany bocznej tutaj została zaznaczona na zielono. Możemy jeszcze tę wysokość zaznaczyć na naszym rysunku, gdzie jest pokazana siatka. Tutaj masz wysokość ściany bocznej. Ale zerkamy na rysunek z prawej strony. Czy wysokość ostrosłupa zaznaczona na niebiesko jest mniejsza niż wysokość ściany bocznej? Tak. Zaznaczamy prawdę. W tym ostrosłupie wysokość, jak widzisz, jest krótsza od wysokości ściany bocznej.